Dagmara odgryzła się Rutkowskiemu, wystarczyło kilka zdań. Nie przypominam sobie. Jakiś czas temu wyszła na jaw mroczna przeszłość Dagmary Kaźmierskiej, a w mediach rozgorzała dyskusja na jej temat. Głos w sprawie celebrytki zabrał także Krzysztof Rutkowski, który zdradził, że niegdyś brał udział w akcji w agencji prowadzonej przez Królową Życia. Celebrytka postanowiła odeprzeć te słowa. Mroczna przeszłość Dagmary Kaźmierskiej. Dagmara Kaźmierska zyskała ogromną popularność dzięki udziałowi w Królowych Życia. Wówczas dała się poznać widzom jako osoba charyzmatyczna, o barwnej osobowości i ogromnej empatii. Wprawdzie nie ukrywała swojej kryminalnej przeszłości, jednak w momencie, gdy na jaw wyszły szczegóły jej działalności, wiele osób odwróciło się od niej, piętnując to, co niegdyś miało się wydarzyć. Nasz portal dotarł do zatrważających informacji, z których wynikało, że Dagmara Kaźmierska, która niegdyś wprowadziła dom publiczny, miała być brutalna wobec swoich pracownic, świadczących usługi seksualne. Celebrytka miała te kobiety bić, zastraszać, a nawet zlecić gwałt na jednej z nich. Krzysztof Rutkowski brał udział w akcji, która miała miejsce w domu publicznym Dagmary Kaźmierskiej. Krzysztof Rutkowski w rozmowie z portalem Jastrząb Post zdradził, że w przeszłości wraz z policją miał okazję wziąć udział w akcji, która miała miejsce w domu publicznym prowadzonym przez Dagmarę Kaźmierską. Zdradził, że w tym czasie był zaangażowany w poszukiwanie prostytutki, za którą był wystawiony list gończy. O Dagmarze wiedziałem, bo wykonywałem jedną robotę na Dolnym Śląsku. Zresztą ja byłem z policjantami w jej agencji towarzyskiej. Szukaliśmy dziewczyny, szukaliśmy prostytutki, która była poszukiwana listem gończym. I z policjantami kryminalnymi byliśmy w tej agencji. Dagmary tam wtedy nie było, ale wiemy, który to jest budynek, zdradził Krzysztof Rutkowski. Przyznał również, że gdyby były przesłanki bądź otrzymałby informację, że w przybytku źle się dzieje, a pracownice są nieodpowiednio traktowane i on zostałby poproszony o pomoc, bez wahania wkroczyłby do akcji. Dagmara niegdyś czerpała korzyści z nierządu. Potocznym językiem mówiąc, Dagmara była bur el mamą, która pilnowała biznesu.
Tu nie ma wątpliwości. Jak traktowała te dziewczyny, nie wiem, bo nikt do mnie na skargę nie przyszedł. Gdyby przyszły, to bym ją zamknął, powiedział Krzysztof Rutkowski. Dagmara Kaźmierska odpowiedziała na zarzuty Krzysztofa Rutkowskiego. Od momentu, gdy nasz portal opublikował materiał, który zawierał informacje dotyczące mrocznej przeszłości Dagmary Kaźmierskiej, ta usunęła się w cień i rzadko udostępnia w sieci materiały. Tym razem zdecydowała się poprowadzić transmisję na żywo, podczas której odniosła się do słów Krzysztofa Rutkowskiego. Wyjaśniła, że nie przypomina sobie takiej sytuacji, by detektyw pojawił się w jej przybytku, jednak jeśli faktycznie było tak, jak on mówi, to uważa to za potwierdzenie swoich słów, że w prowadzonym przez nią domu publicznym nic złego nie miało miejsca. Słyszałam wywiad pana Rutkowskiego. Nie przypominam sobie, żeby pan był w moim klubie, byłoby mi coś wiadomo. Może był w klubie kolegi, u mnie nie sądzę, że był. A nawet jak był, no to skoro pan Rutkowski był, wszedł normalnie, nic się nie działo, to powinno też dawać jakieś światło na to, jak się u mnie działo, że nie było żadnego gnębienia, i tak dalej. No, ale ja się z tego tłumaczyć nie będę, wyjaśniła Dagmara Kaźmierska.